Było to 17. lato, a moje, jeżeli tak mogę powiedzieć, 13., więc było pewne ryzyko, ale w zasadzie trzynastka jest tak naprawdę liczbą szczęśliwą.
Bardzo jestem zadowolony, że Olsztyńskie Lato Artystyczne nabrało takiego wymiaru i takiego kształtu. Zdecydowanie jest to produkt turystyczny, jest to nasza marka olsztyńska, lokalna, z której możemy być dumni, którą możemy się chwalić.
Publiczność głosowała nogami, głosowała swoją obecnością. Właściwie średnia ilość osób w amfiteatrze przekracza 1200, więc można powiedzieć, że on był pełen.
Bardzo aktywnie uczestniczyłem w tegorocznej odsłonie Olsztyńskiego Lata Artystycznego Oli. No i muszę przyznać, że rzeczywiście chyba mieszkańcom też się podobało, bo nie było imprezy, która by nie zgromadziła pełnego amfiteatru. No, Starówka Olsztyńska żyła. Basia Trzetrzelewska, no, której koncert rzeczywiście zapadł mi w pamięci. No ale również takie inicjatywy towarzyszące Oli, jak spotkania z folklorem. No, Olsztyńska Trzydniówka Teatralna to jest kolejny punkt programu, który zwrócił moją szczególną uwagę.
Dzisiaj dziękujemy partnerom naszym, a tych jest około połowy setki, ponad 50 rozmaitego rodzaju instytucji, stowarzyszeń, osób prywatnych, instytucji kultury i związków wyznaniowych, parafii. Oni wszyscy uczestniczyli w tym lecie, oni wszyscy wnosili swój wkład, często taki jakby niezależny od nas, jedynie przez nas skoordynowany.
Muzeum Warmii i Mazur od samego początku, kiedy tylko Olsztyńskie Lato Artystyczne powstawało, uczestniczy każdego roku ze swoimi propozycjami w tym prawdziwym festiwalu sztuki i kultury w Olsztynie. W tym roku włączyliśmy się z naszymi propozycjami stałymi, ale one są, wydaje mi się, już bardzo dobrze odbierane przez mieszkańców miasta i turystów. Mianowicie z czwartkami z Mikołajem Kopernikiem raz w tygodniu gościliśmy na zamku w czasie takiej pięknej, ludycznej imprezy turystów. Włączyliśmy się także, organizując koncerty letnie w salach kopernikowskich.
Uważam, że Olsztyn kulturą naprawdę słynie, a powinien jeszcze bardziej, jeszcze i jeszcze. I to kulturą, która jest taka nasza tutaj olsztyńska i naszych okolic, ale też mi się wydaje kulturą, którą właśnie sobie sprowadzamy też i z innych miast. Olsztyn ma być moim zdaniem miastem turystycznym, gdzie jest bardzo dużo ludzi latem przyjeżdża do nas i myślę, że propozycja Olsztyńskiego Lata Artystycznego to jest coś najwspanialszego. Mało tego, te wszystkie imprezy, które gdzieś się dzieją na Starówce, wokół Starówki, ja osobiście kocham.